dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Piątek, końcówka tygodnia. Sprawdzimy sobie kilka par a, z perspektywy intraday, jeśli chodzi o ostatni dzień handlowy e, w tym tygodniu. Zaczynamy od Etka. Dolar tracił po e, decyzji Rezerwy Federalnej e, w końcówce sesji w środę, po to tylko, żeby w czwartek byki zostały złapane na stopach, jeśli chodzi o ruch do góry, bardzo szybko odrzucony i do końca dnia już tylko spore cofnięcie. Jeśli pamiętacie, rozmawialiśmy sobie o tym, że dwadzieścia dwadzieścia wynikające z dziennego jeden do jednego mogłoby być potencjalnym zasięgiem dla kupujących. Nie inaczej wygląda tutaj to w tej chwili z perspektywy wykresu intraday godzinowego. To nadbicie, poszukanie płynności powyżej dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć właśnie w kierunku dwadzieścia dwadzieścia teoretycznie mogłoby być rozwiązaniem. I tutaj z perspektywy średniego terminu jest to poziom, w ramach którego dopóki jesteśmy poniżej siedemnaście pięćdziesiąt, o którym żeśmy sobie rozmawiali, teoretycznie może być potencjalnym celem do obserwacji. Jeśli chodzi o trochę bardziej agresywne podejście pod krótkie pozycje, e, obarczone naprawdę sporym ryzykiem ze względu na tę konsolidację pięćdziesiąt procent i to, co w nocy zostało obronione. Tu może być retest. Jeśli będzie price action, taki e, zachowanie się cen sugerujące możliwość kontynuacji, to bardzo bym na to uważał. Ale ten over-under również mnie osobiście się bardziej, bardzo podoba, zwłaszcza że są to poziomy związane z otwarciem tygodnia. Problemem może być to, że jest to kwestia połowy konsolidacji, z którą tutaj mamy do czynienia. Przy próbie agresywnego podejścia pod shorty dziewiętnaście czterdzieści pięć, dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć. No i z perspektywy longów dzisiejsze azjatyckie minima, jeśli zostałyby przetestowane i kurs zawracałby na tych poziomach, mogłyby zostać potraktowane jako ewentualna próba podejścia pod longi. Za nami również decyzja Bank of England, a funt mm, walczy z trzydzieści dziewięć czterdzieści w dniu wczorajszym przed decyzją Bank of England retest trzydzieści dziewięć czterdzieści, o którym mówiliśmy, że może być ewentualnie próbą podejścia pod ewentualne longi w kierunku jeden czterdzieści. Dokładnie tego typu zachowanie z cofnięciem, retestem i dużym odrzuceniem później mieliśmy. Wydawało się, że spadek pod trzydzieści dziewięć czterdzieści ma szansę jakby złapać trochę więcej stopów w kierunku trzydzieści osiem siedemdziesiąt, trzydzieści osiem pięćdziesiąt, czyli tę strefę, przetestować tę strefę popytową związaną z F O M C. Tak nisko na ten moment jeszcze nie zeszliśmy. I z perspektywy funta te trzydzieści dziewięć czterdzieści według mnie no dalej ma szansę, dalej ma szansę tutaj w Europie w ramach otwarcia a za kilka minut. Dalej ma szansę działać jako dość istotny poziom, bo zobaczcie, że my na tym poziomie, jeśli chodzi o kwestię otwarcia, zamknięcia, no wielokrotnie byliśmy, wielokrotnie będąc po, ten poziom działał jako podaż, będąc nad, działał jako popyt. Jeśli bykom uda się ponowne wyjście i rozpoczęcie na przykład Londynu powyżej trzydzieści dziewięć czterdzieści, to rzeczywiście do obserwacji z perspektywy sprzedających jeden czterdzieści. Natomiast e, myślę, że nie ma co tutaj z funtem e, w ramach tego poziomu związanego z otwarciem tygodnia, nie ma co się śpieszyć tutaj z jakimiś ekstra longami. Jeśli ktoś widzi ewentualnie funta z długiej strony rynku, no to nie zdziwiłbym się, gdyby ta kwestia dokończenia biznesu, jeśli chodzi o ten dolny swing, dopiero tutaj w okolicach trzydziestu ośmiu dwudziestu była brana pod uwagę z perspektywy na przykład takiego ruchu jeden do jednego, poszukiwanie stop lossów i ewentualna realizacja zysków przed końcem tygodnia, także trzydzieści osiem dwadzieścia. Do obserwacji trzydzieści dziewięć czterdzieści z perspektywy sprzedających, jeśli tutaj zostałby nam jakiś górny cień i domknięcie poniżej, a bardziej konserwatywnie obserwacja jeden czterdzieści, zamknięcie powyżej jeden czterdzieści na funcie otwiera jeden czterdzieści jeden. Za nami również paczka danych z Australii. E, bardzo dobre dane, jeśli chodzi o e, australijski e, rynek pracy. Dzisiaj podczas sesji azjatyckiej kwestie związane z, ze sprzedażą detaliczną. Tutaj dużo słabiej. Natomiast Australijczyk zachował się tak jak euro. Dolar odrabiał po stratach w końcówce sesji w środę. Po F O M C dolar w dniu wczorajszym cały dzień odrabiał te straty. A na Australijczyku zejście pod poziomy związane z otwarciem tygodnia właśnie po publikacji danych e, związanych z, ze sprzedażą detaliczną. Zaatakowanie potencjalnej strefy popytowej. Jak widzimy na ten moment w ramach tego trwa odbicie. Podaż według mnie zlokalizowana w okolicach siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć, te piętnaście pipsów tutaj jako pierwsze miejsce propodażowe, kolejne miejsce propodażowe dopiero w okolicach siedemdziesiąt osiem trzydzieści i dokończenie biznesu siedemdziesiąt osiem czterdzieści pięć. Jeśli chodzi o popyt, to w przypadku gdybyśmy zobaczyli próbę nadbicia właśnie z dolnym cieniem, coś na wzór tego, co mamy tutaj, to mogłoby to być próbą podejścia w okolicach siedemdziesiąt siedem dwadzieścia pięć pod ewentualne longi. O tych poziomach żeśmy sobie rozmawiali z celem w okolicach siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć. Kolejna para na którą warto w dniu dzisiejszym zwrócić uwagę, to będzie dolar z jenem. Kolejny bank centralny bez zmian, natomiast jen zyskuje na wartości. Tutaj w przypadku jena spore znaczenie mogą mieć kwestie związane z zachowaniem się na przykład technologicznego indeksu Nasdaq w dniu wczorajszym, który znacząco stracił na wartości, zwłaszcza że przełamał dość istotne punkty związane na przykład z otwarciem tygodnia i tutaj znacznie niższe poziomy ewentualnie mogą mieć miejsce. W związku z czym te sto osiem sześćdziesiąt, które było ewentualnie te okolice, które były do kupna, o których rozmawialiśmy sobie, zachowany długi dolny cień, później atak na sto dziewięć trzydzieści, no i tutaj malutki ząg, tak, bo w ramach górnego ograniczenia konsolidacji popchnięcie i próba ponownego cofnięcia. Także tutaj, zwłaszcza że piątek, w zależności od tego, czy po pierwsze tradowany był ten jen, czy z dolarem, czy po drugie była częściowa realizacja zysków, czy nie, to na pewno ta pozycja powinna być broniona na zasadzie, że przynajmniej w najgorszym wypadku plus jeden. Natomiast jak to wygląda z wyższego horyzontu czasowego na dolarze z jenem? Bo te problemy tutaj z otwarciem tygodnia, górne cienie praktycznie przez cały tydzień ta podaż tutaj dominowała. Mnie osobiście, ja to, ja to przyznaję, ja nie uciekam od tego, wydawało się, że w związku z ostatnimi zachowaniami te kwestie związane ze stopami w kierunku sto dziesięć, o tym sobie mówiliśmy, zresztą te longi ze sto osiem sześćdziesiąt pierwszym celem miało być sto dziewięć dziewięćdziesiąt, sto dziesięć dwadzieścia, no ale te górne cienie zmieniają układ na rynku i ja nie jestem do końca pewien, czy czasem nie będzie tutaj over-under brany pod uwagę, ale tutaj zacząłbym myśleć o tym dopiero pod sto osiem dwadzieścia pięć, a nawet pod sto osiem. A pierwszym celem wtedy będą okolice tego lokalnego miejsca słabości w okolicach sto siedem dwadzieścia, ale tak naprawdę sto sześć pięćdziesiąt, o którym również wcześniej rozmawialiśmy, teoretycznie ma szansę być brane pod uwagę. No to wracamy intraday, zobaczmy, co z czym ewentualnie mogłoby być brane pod uwagę. Na ten moment myślę, że możemy założyć kwestię dość szerokiej konsolidacji sto osiem pięćdziesiąt, sto dziewięć trzydzieści pięć, sto dziewięć czterdzieści, czyli w okolicach osiemdziesięciu pięciu pipsów. No to jeśli złamiemy sto osiem pięćdziesiąt, poczekałbym na powrót w okolice otwarcia tygodnia sto osiem dziewięćdziesiąt i grałbym do zejścia do dolnego ograniczenia ponownie i podwojenie, czyli okolice sto siedem osiemdziesiąt, sto siedem sześćdziesiąt na dolarze z jenem. Tyle ode mnie. Nie dajcie się w piątek złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.